Medytacja na zaćmienie księżyca. Mój kanał nazywa się Kasia Michalak Terapie Holistyczne. Możesz słuchać tej medytacji już kilka dni przed pełnią i kilka dni po. Posłuży Ci ogromnie. Zaufaj jej. A więc połóż się wygodnie. Pozwól powiekom, by opadły i skup się na swoim oddechu. Przez chwilę weź kilka głębokich oddechów. Powoli czujesz, jak Twoja energia zaczyna się zmieniać. I w momencie wydychania czujesz, jak ciało zaczyna się relaksować. Zobacz. Poczuj, że masz nogi, stopy, kostki, kolana, uda. Mięśnie w tych miejscach rozluzowują się. Tam już nie ma spięcia. Idąc w górę, skup się na miednicy, brzuchu, klatce piersiowej. Z każdym wydechem zapadasz w głębszy spokój. Twoje serce spowalnia, uspokaja się. Przyjrzyj się swoim ramionom, rękom, dłoniom. Tam też mięśnie delikatnie opadają.
Teraz poczuj szyję i głowę. Każdy mięsień, każda cząstka relaksuje się, a myśli kłębiące się jeszcze przed chwilą odchodzą. To jest czas dla Ciebie. Daj sobie zgodę na otwartość, na otworzenie się na to, co niewidzialne dla oka. Zaufaj swojemu ciału, energii, która jest w Tobie i która jest Tobie wysyłana z wszechświata. Wyobraź sobie kulę światła tworzącą się nad Twoim brzuchem, tuż pod mostkiem. Poczuj to światło, to piękne, ciepłe, pełne miłości światło, które jest częścią Ciebie. To miejsce bezpieczeństwa, z którym teraz może po raz pierwszy się spotykasz. Pozwól, by przyszło bliżej do Ciebie. Tak, jeszcze bliżej. A Ty czujesz jeszcze więcej spokoju w tym pięknym połączeniu.
Pozwól, by to światło weszło do Twoich stóp, opatuliło je. Idąc w górę, światło, bezpieczeństwo, miłość wchodzi do Twoich kostek, kolan, ud i opatula każdy milimetr Twojego ciała. Poczuj ten spokój. Światło jest teraz w miednicy i idąc w górę rozgaszcza się w Twoim brzuchu. Twoje organy spowalniają, uspokajają się. Tak, właśnie tak. Weź głębszy oddech i poczuj, jak światło wchodzi do Twojej klatki piersiowej, ramion, dłoni. Czujesz jeszcze większe odprężenie, jeszcze większy balans. I teraz przez szyję światło przechodzi do Twojej głowy. Jesteś światłem. Jesteś miłością. Poczuj to w sobie. Poczuj, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz. Masz w sobie całą mądrość i jesteś mądrością.
Poczuj w sobie swoją siłę i moc, która w tobie rośnie. Może po raz pierwszy, ale jakie to cudowne uczucie poczuć tą miłość do siebie, która się rozrasta. Poczuj to. Wyobraź sobie teraz, że patrzysz na Matkę Ziemię z oddali. Widzisz kulę ziemską, a nad nią światło, które je otacza. Poczuj, że twoje światło łączy się z jej w tej pięknej unii, jak jej energia łączy się z twoją. I czujesz, jak stajecie się jednością. Twoja miłość, energia rozrasta się, ty się rozrastasz. Patrzysz teraz na planety, na gwiazdy, Mleczną Drogę. Każda z nich ma swoją unikalną, pełną miłości energię i światło. Połącz się z nimi. Wyobraź sobie, że ich światło łączy się z twoim.
Stajecie się jednością. Poczuj to. Wyobraź sobie zaćmienie księżyca na nocnym niebie. Piękny, ciepły, bezpieczny i ogromny księżyc, pełen światła, powoli, powoli przechodzi w ciemność. Będąc świadkiem tego niebiańskiego wydarzenia, spójrz na siebie, na te części, na emocje, które mogą potrzebować uzdrowienia, uleczenia, transformacji. Jaką masz intencję? Wyobraź sobie, że zaćmienie prowadzi cię do uwolnienia tego, czego już nie potrzebujesz, co tobie nie służy. Pomaga ci uwolnić się od bólu z przeszłości, zwątpienia i starych wzorców, które już ci nie służą. I wyobraź sobie, że ten kłąb energii transformuje się w chmurę, która już za chwilę będzie opuszczać twoje ciało i wędrować do księżyca, do jego światła. Tam będzie uzdrawiane i przekształcane przez energię zaćmienia księżyca i wróci do ciebie już uzdrowione.
Uwierz, zawierz tym energiom. Pozwól, by Twoje ciało, umysł, Twoja energia, Twoje światło zrobiło resztę. Twórz tą chmurę w myśli i wysyłaj do niej to, czego już nie potrzebujesz, coś swojego. A ja za chwilę będę mówić. Uwalniam się od bólu. Uwalniam się od krzywdy. Wysyłaj do tej chmury. Uwalniam się od nierówności. Wysyłaj niesprawiedliwości, braku granic. Wysyłam stare, niesłużące mi wzorce narzucone na mnie. Uwalniam się od bycia niesłyszaną, niesłyszanym, niezauważanym, niezauważaną. Uwalniam się od poczucia bycia lepszym, bycia gorszym. Uwalniam narzucanie czegoś innym.
Uwalniam moje pozwolenie, że inni mi coś narzucają. Uwalniam potrzebę kontrolowania innych, ale też bycia kontrolowaną, kontrolowanym. Uwalniam lęk przed nowym, przed zmianami, przed zaczęciem czegoś od nowa. Uwalniam lęk przed porzuceniem. Uwalniam złość i nienawiść. Uwalniam smutek i uwalniam potrzebę czucia tego wszystkiego i trzymania tego w sobie do tej pory. I wysyłaj, wysyłaj tą chmurę do pełni księżyca, do jego zaćmienia. Uwalniam wszystko to, co mi już nie służy. Wysyłaj, a chmura idzie wyżej i wyżej i zanika w księżycu. A teraz skup się na pojawiającym się świetle. Gdy zaćmienie zacznie słabnąć, zobacz, jak księżyc stopniowo ponownie odsłania swój blask. Promienie księżyca opatulają cię.
Jego blask reprezentuje Twoje odnowione ja, przemienione i wypełnione wysoką, pełną miłości i wiary energią. A i tym, że to stare już odeszło. Poczuj tą energię, tą radość, tą lekkość. Poczuj to piękne światło w sobie. Jestem połączona z cyklami Księżyca i Wszechświata. Jestem połączony z cyklami Księżyca i Wszechświata. Jestem latarnią światła. Jestem miłością. Tworzę miłość. Dzielę się miłością. Wierzę w siebie i z czułością kocham siebie.
A teraz powoli, w swoim czasie, możesz wrócić do tu i teraz. To czas na powrót do tego miejsca, w którym jesteś, do pokoju, w którym jesteś. Czas na powrót do tu i teraz. Możesz się przeciągnąć, poruszać palcami u stóp, u rąk. Wróć do tu i teraz. Możesz otworzyć oczy.